Pierwsza to, żeby absolutnie się nie poddawać i pisać, pisać tej muzyki i starać się być w tym całkowicie autentycznym i sobą, nie podporządkowywać się żadnej modzie, nurtom, tylko pokazywać to, jakim się jest. A druga sprawa, myślę, że to jest taka otwarta głowa na współpracę. Fantastycznie się współpracuje z artystami, którzy e, chcą działać, chcą wiedzieć, dlaczego się działa w taki sposób. My im o tym opowiadamy, e, ale nie zamykają się na te działania. Są otwarci i chętni. I myślę, że zestawienie tej ciężkiej pracy oraz tej otwartości może naprawdę przynieść sukces. Widzimy to doskonale. Ja mogę powiedzieć to na przykładzie na przykład współpracy z jedną z naszych popowych artystek, z Blanką, która jest kapitalna we współpracy naprawdę. To jest dziewczyna z ogromnym potencjałem oraz tym, że jest bardzo ciężko pracująca i nigdy nie zamyka się na pomysły, więc wydaje mi się, że taka kombinacja, umówmy się, rok temu dziewczyna gdzieś tam startowała powoli, oczywiście Eurowizja pomaga w takich wypadkach, ale no, to jest, to jest, to jest ciężka praca i otwarta głowa. Klucz do sukcesu.